Witam bardzo serdecznie w Sztokholmie i zapraszam do odkrywania tego wspaniałego miasta razem ze mną. Nazywam się Renata Broda, no i reprezentuję stoRy tours. Dzisiaj zabieram Państwa na niezwykłą przejażdżkę, a mianowicie na przejażdżkę publicznym promem. Jest to prom, który no, należy do sieci komunikacji miejskiej. Każdy, kto ma bilet komunikacji miejskiej, może takim promem e, troszkę e, wypłynąć poza centrum Sztokholmu i przy okazji zobaczyć, jak wspaniale Sztokholm wygląda zimą od strony wody. Gdzie ten prom możemy znaleźć? Popatrzcie Państwo za mną, widzicie? Za mną znajduje się budynek Królewskiego Teatru Dramatycznego. Przy Nybrokajen jest przystanek i tam można na ten prom wsiąść. A więc zapraszam do zwiedzania Sztokholmu ze stoRy tours. Do usłyszenia, do zobaczenia.